So tell me, Eric, does it hurt? Hurt? Uh-huh. So tell me, Eric, does it hurt? Not at all! I'm killing life like a one-way ticket to hell. I'm on a high going down, down, down. I wanna wipe that sad, sad feeling away. Down, down, down.
No i dobra, witam się z wami ponownie, jestem Majes, a to jest Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka, jej! Sorry, że kawałek dalej rozpoczynam nagrywanie, ale jak ładowała się gra, to połączył się soundtrack tutaj z tej chwili, co jesteśmy i oczywiście z Nocy Kruka te tu, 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 tu. I po prostu chciałem ominąć, żeby te dźwięki jakoś tutaj mnie nie zagłuszyły za bardzo przy starcie odcinka. Dlatego pominąłem kawałeczek, żeby ta muzyka się zmieniła na tą normalną. I kurczę, na początku 60 FPS-ów, a tu nagle pyk i 30. Teraz tak od 30 do 35 mi skacze. Nie wiem, czemu tak jest. Z początku elegancko, a później tak pyknie i mam około 40. Ale jeszcze, albo wiecie co, w sumie wiem, że jakieś ustawienia tutaj można było w obrazie chyba. Nie, nie w obrazie. Ustawienia gry, podpisy, podświetlenie. Podświetlenie obiektów, zmiana pracy, myszka, sterowanie z Gothica, modele, zasięg tekstury, zasięg widzenia, zanikanie obiektów, obraz, Nvidia, jakość, kontrast, dźwięk, próbkowanie, sterowanie, konfiguracja zaawansowana, fale, nie, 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 nie. Dźwięki otoczenia, tak. No niby mgła i te inne pierdółki włączone. Dlatego może się ogarnie powoli Goticzek. No i mam nadzieję, że Gothic 2 Noc Kruka wam się spodoba i zastąpi jakoś ten returning i będzie lepiej. Bo jednak Gothic 2 Noc Kruka jest takim fajniejszym kawałkiem do grania.
Nic tu nie ma.
O, już mnie zahaczył, dobrze, dobrze. Dobry ze mnie snajper. Na szczęście mamy troszkę strzał, dlatego możemy się tu postarać co nieco. Oczywiście na wilki nie ryzykuję, na grupkę się jeszcze nie rzucam, bo dwa wilki są dla mnie jeszcze troszkę niebezpieczne. Ale mimo to z łukiem jakoś sobie tutaj, widzicie, radzimy.
Może jakoś nie urywa głowy, ale jakoś dajemy radę, tak? A jak dla bezimiennego expik się zawsze przyda. Zapisik. No jak sami widzicie, no jest łatwiej o wiele wszystko wybijać, szybciej i będzie to szło. Także te odcinki 15-minutowe będą w miarę. Czasem oczywiście będą troszkę dłuższe, jak ostatnio się zdarzyło, że chyba 20-minutowy mi wyszedł odcinek.
Nic tu nie ma.
Ale mimo to jednak takie odcinki chyba nikomu nie zaszkodzą. Są let's playerzy, co nagrywali Gothica, co dawali po godzince nawet i ludzie to oglądali. Ale ja oczywiście nie chcę tak zanudzać swoich widzów, dlatego myślę, że optymalnie u mnie będzie te 15-20 minut.
Kogo my tu mamy? Idziesz do...
Oczywiście tutaj Kantar nie jest jakąś główną postacią, która mnie interesuje, dlatego ja go pomijam. Oczywiście powiem od razu, o co chodzi. On chce nam dać papier, ale później będzie za to wołał
Wy...
pewną sprawę do załatwienia będzie dla nas miał. Jeżeli zrobimy to na jego niekorzyść, to on później będzie na nas gadał źle. A my oczywiście tego nie chcemy. Kupujemy patelnię do questa już od razu zawczasu. Wam mówię, żebyście sobie kupili tą patelkę. Przyda się do questiora. I tutaj mamy jeszcze rdesta polnego. Oczywiście tam jeszcze jest koleś, z którym musimy sobie pogadać. No i myślę, że go pominiemy, bo tak jak mówię, będziemy z tymi głównymi postaciami, żeby nie tracić zbytnio czasu. On tutaj się pruje, że widział, że jak przychodzimy z gór tutaj oczywiście, czyli tam za posągiem Minosa. No i narzekałem ostatnio, że bandyci tam jakieś owce im zabrali. No i oczywiście powiemy mu, że owce nie żyją, dostajemy za to w nagrodę 3 butelki wina, które się przydadzą do kolejnego zadania. Możemy spytać go o wyposażenie. No, oczywiście tutaj chodzi o jakiś strój. Oczywiście możemy spytać czy tego całego farmera. O mieście go spytamy, to powie, że
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń.
przydałby się lepszy wygląd nam, dlatego musimy kupić jakiś ubiór. O,
Dobra robota! Jedna bestia mniej!
jest dobrze, zdobyłem expa, którego można łatwo stracić, bo jak ktoś nie ogarnia, to właśnie malet może nam szybko załatwić tą bestię. Od razu na wstępie zbieramy 20 rzep. Sobie liczymy. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, no i 20 rzep.
Resztę zostawimy, bo gdy już zrobimy questy, to sobie zbierzemy i te rzepki będziemy mogli sprzedać albo zjeść, obojętnie co zrobimy. A 20 jest wymagane, żeby zaliczyć questa oczywiście tutaj u Lobarta, całego szefa tej farmy. Tutaj oczywiście z tyłu mamy taką ciekawostkę. Pierwszy raz kiedyś ją odkryłem, że mamy kilof i ziele lecznicze tutaj schowane. Takie coś niby nic, ale kilof ogólnie, że jakbyśmy chcieli kupić, no to kosztuje 300 sztuk złota. Dostajemy też od Grega jeden kilof. Ale zanim do Grega dojdziemy, no to jakiś kawałek to jest drogi. Oczywiście jeszcze nie otwieram tych mieszków, żeby nie mieć zbyt dużo złota. No cześć Lobart. Lobart też nie jest jakąś główną postacią moim zdaniem, dlatego też go pominę. Jest to zwykły farmer, dlatego szybka gadka. Troszkę gadamy o Onarze, który wynajmuje zbirów, czyli najemników, którzy pilnują go przed strażnikami jego pola. W porządku, zajmiemy się rzepą. Oto twoja rzepa, wspaniale. Dajemy 5 sztuk złota. I tak obniży nam cenę, mimo że weźmiemy kasę. Czy masz jeszcze dla mnie jakąś robotę? Nie, potrzebne mi jakieś ubranie. Oczywiście on nam da jakieś ubranie, ale za to ubranie chce dużo kasy. Dlatego na razie sobie darujemy to ubranie. Dopiero gdy zrobimy questy dla nich, zrobimy to sobie zadanko. Hildia.
Hej.
Mam dla ciebie kilka rzep. Czy dasz mi coś do jedzenia? Proszę bardzo. Przyjdź jutro, jak będziesz chciał. Daj mi złotko. Od razu oddajemy patelnię. Mamy z głowy od razu kościora. Zapiszemy sobie, ponieważ chcę zrobić taki myk, że tutaj chcę okraść to, co jest niepotrzebne. Oczywiście stroju farmera nie zabieram. Prześpimy się tutaj jeden dzień do rana, żeby uleczyło mi się życie. Pogadamy z Hildią.
Chwila.
Czy masz coś do jedzenia? Czy dostaniemy gulasz? Fajny sposób, żeby gulaszu sobie nazbierać od niej, bo ona daje nam stale gulasz. Idziemy tutaj jeszcze pogadamy z jednym z NPC.
Chwila.
Wino. Tam już wilki atakują Grega, oczywiście nie zyskamy za to expa niestety.
Jak idzie?
Szukam pracy. Niestety nie znamy się zbytnio na roli, dlatego on chce wino i mamy level wyżej. Jakieś ciekawe nowiny. Przysiągłbym, że widziałem orka. Chciał to powiedzieć. Wino, bardzo ciekawa postać farmera. Co to jest? Polna jagoda lewituje. Tu trochę jagód jest właśnie.
Psst! Hej, ty! Podejdź no na chwilkę.
O co chodzi?
Idziesz do miasta? Pewnie w ważnych interesach. Słuchaj, wyglądasz na bystrego gościa. Jestem pewien, że daleko zajdziesz. Od razu widać, że nie dasz się łatwo nabrać. Może chciałbyś dorobić sobie trochę na boku, co?
Sorry za dzwonek, niestety. Dlaczego nie?
Dlaczego nie?
Wybacz staremu wilkowi morskiemu. Jestem po raz pierwszy w tej okolicy i nie znam panujących tu zwyczajów. Na własnej skórze przekonałem się, że podróżni z dalekich stron nie są mile widziani w tym portowym mieście. A teraz jestem całkiem zagubiony. Nie wiem, jak dostać się do miasta. Mam do załatwienia w mieście niezwykle ważne interesy, a moi klienci nie tolerują opóźnień, że tak powiem. Pomógłbyś mi przedostać się przez posterunek Straży Miejskiej? Co?
Jeśli chodzi o strażnik,
Tak?
Oczywiście jest na to sposób zbierać ziół.
do miasta mogą...
Co? Czy ja wyglądam, jakbym hasał po lesie, zbierając kwiatki?
<laughs> Może łapówki?
A może spróbujesz łapów?
Tak, gdyby to mogło się udać.
Będę musiał...
Dobra.
A niech ci długo to nie zajmie. Jaki bulwers w ogóle.
Nic tu nie ma.
Oczywiście jedynym sposobem dla niego to jest zdobycie tego stroju farmera. Załatwimy tutaj te krwiopijce. Bezproblemowo. Ile mi zostało? 8 strzał. Też jeszcze elegancko, jeżeli chodzi o ilość strzał. Dobra. Za chwilkę. Dobra. Moi drodzy, zaraz będziemy pomalutku kończyć. Jeszcze co nieco, bo nie wiem, czy słychać było, czy nie, ale mam czarninę. Trzeba się najeść. Lobart. Jak tam, ile za to ubranie?
Ile chce? Zastan. Pracował. Pomogło. Wino. Malet. 30. Cena.
No i oczywiście to jest prawda, cena nie zmaleje, ale 30 sztuk złota to jest dobry deal. Bo dzięki temu zyskamy 20 sztuk złota za friko. W sumie nie za friko, bo musimy ten strój oddać, ale nie martwcie się. Jeszcze jakiś strój dostaniemy za darmo, zdobędziemy w sumie. Jest taki sposób fajny. Oczywiście nie będę robił to bugiem, bo wiem, że można zrobić to bugiem. Ale ja bardziej będę grał czysto, czyli tak jak prawidłowo trzeba zrobić, czyli zwój snu uśpimy, strażnika weźmiemy towary i tyle. Grek.
Hej, ty!
Jeśli chodzi o strażników, proszę bardzo.
Nie dał mi stroju? Lol, nie dał mi stroju. A, no tak, bo ja zapomniałem, że on nie daje, tylko najpierw trzeba iść tutaj do domu i zebrać go. Jakbym wcześniej ten strój zebrał, to by wtedy się strój zabrał i wtedy jakbym kupywał, to by mi go dał. No i mniejsza o to, dobra, pyk. Wiecie co, może od razu ja sobie go na chwilę założę, bo się przyda mi tutaj chwilowo. Bo będziemy załatwiać tutaj polne bestie niedaleko. No oczywiście tu w okolicy miasta. Nic takiego poważnego. Ale jednak exp to exp. 13 minut to akurat myślę tak skończymy. Ojojoj, nie, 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 proszę, nie, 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 nie. Dobra, jedna polna bestia, o to mi chodziło. Uuu, krytyk wpadł, ładnie. Tu jeszcze jedna polna bestia, chodź. Widzę, że ładne krytyki wpadają, mimo że w tej broni jednoręcznie mam 5% tylko. No ale nie ma co narzekać, tylko się cieszyć tym. Korzeń leczniczy tutaj mamy. Dziś jest też tutaj tablica, o jest, widać ją. Także lecimy po nią, śmigusiem. Bam, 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 bam. Hyc. Dobra, kamienna tablica. Hyc. Hyc. Hycamy sobie tutaj. O, to jeszcze jakąś roślinkę widać. Goblinie jagody, zręczność, nice. I myślę, że właśnie miksturki siły będziemy iść zręczności. Zależy jeszcze, bo ogólnie myślę, czy grać sobie only zręczność i jednoręczne, czy troszkę inaczej. Ale tutaj jeszcze nad tym się zastanowię. Zobaczymy. Ale myślę, że fajnie będzie zręcznością, bo będę mógł okradać ludzi, za co będę dostawał expa, plus będę mógł robić akrobację, czyli turlać się, szybciej będę się wszędzie dostawał. Plus łuki są dosyć silne. No i będę mógł oczywiście mocno bić, bo są fajne miecze na zręczność. Także zastanowię się nad tym. I myślę jeszcze nad gildią. Jaką tu gildię wybrać? Jeszcze się nad tym zastanowię. Nie wiem czemu, ale brakuje mi jednej polnej bestii. Może po prostu wieśniacy ją zabili. Nie wiem, maybe. A mniejsza o to, tam troszkę expa, to nie będę płakał. No i oczywiście łuk.
No i troszkę życia straciłem, no ale niestety no nie zawsze idzie po myśli człowiekowi.
Nic tu nie ma.
No i za chwilkę skończymy odcinek, oddam jeszcze tylko pancerz. Co ten piesek tam szczeko? Co ten piesek? Greguś, proszę cię bardzo.
Hej, ty!
Jeśli chodzi o strażników, wpuszczę cię, jeśli założysz strój rolnika. Sorry, jeżeli słyszycie psa, no ale niestety. Ale niestety, niestety tak wyszło. No i my się dostaniemy takim sposobem, że zapłacimy im hajs, ale niestety, niestety, zrobię taki myk, że zyskamy 500 expa dzięki temu, bo zrobimy to tak, że obejdziemy miasto i przypłyniemy do miasta i dzięki temu Lares nam da 500 expa, dzięki czemu będzie fajnie, bo exp piechotą nie chodzi, jak sami wiecie. Ale oczywiście to już w kolejnym odcinku, prawdopodobnie się do miasta dostaniemy, jak dobrze pójdzie, bo po drodze jeszcze troszkę jest potworków. Ale zobaczymy, jak to będzie. Pogrzebacz, piła, srebrny pierścień. Oczywiście jestem maniakiem, że na początku wszystko zbieram, dlatego nie dziwcie się, że tak chycam, zbieram jakieś śmieci, ale naprawdę przyda nam się hajs.
Coś innego. Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Mięsa kopacza, niebieski bez.
<laughs> To się nigdy Czas.
Tam już z miasta słychać głosy, ale oczywiście to jeszcze taki mały szczegół. Pim, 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 pim. Kolejne rośliny. Tam już z daleka widać kolejne rośliny na wzniesieniu. Ogólnie roślinki lubią w takich miejscach sobie rosnąć. Zapis. Na dole są oczywiście zwykłe polne bestie, dlatego postaram się tu je... Czekajcie, zwykłe polne bestie są, czy to są... Muszę czar włączyć, bo niestety nie mam strzał. Tak, to są zwykłe bestie, dlatego póki jeszcze nie mam lepszego miecza, to ominiemy je właśnie tutaj tym sposobem bocznym. Sposób boczny ustalony. Czyli po prostu górą, bez zabijania potworków przyjdziemy. Tu oczywiście są też normalne wilki po prawo, dlatego będziemy się starać tutaj bokiem przechodzić. I tu będzie chyba krwiopijec.
Jest tu krwiopijec jakiś, czy nie? Nie, nie ma krwiopijca, dobra. Także mamy szczęście.
Nie potrafię niczego zatrzymać dla siebie.
Nic mnie na szczęście nie zaatakowało po drodze, czysta droga. Także jedyne co będzie, to troszkę tutaj wybijania po drodze, tutaj za Miką. Ale z Miką i dalej już sobie zrobimy w kolejnym odcinku. Tutaj sobie zapisuję.
O której wszyscy wiedzą.
No i co, do usłyszenia w kolejnym. Siemanko!